Pistolet zszywaczowy to ponadczasowe i niezbędne narzędzie do codziennych zadań, od napraw i przemeblowania po mocowanie kabli. Jego wszechstronność i łatwość obsługi zwiększyły jego popularność, a w naszej tabeli porównawczej opartej na opiniach klientów znajdziesz idealną opcję odpowiadającą Twoim potrzebom. Linki do wszystkich pistoletów zszywaczy znajdują się w opisie filmu. Numer 1. BOSCH PTK. KG Bosch Home and Garden PTK zajmuje pierwsze miejsce w naszej liście, ponieważ jest to uniwersalny, elektryczny zszywacz wyróżniający się wszechstronnością i komfortem obsługi. Dzięki funkcji DuoTac umożliwia jednoczesne wystrzelenie dwóch zszywek, co gwarantuje większą wytrzymałość. Elektroniczna regulacja siły uderzenia umożliwia optymalną pracę, dostosowując się do różnych długości zszywek oraz rodzajów materiałów. Antywibracyjna rączka Soft Grip zapewnia wygodny i bezpieczny chwyt. Dodatkowo system Push and Release ułatwia kontrolowane wyzwalanie zszywek. Urządzenie jest niezwykle wszechstronne i kompatybilne ze zszywkami typu 53 oraz gwoździami typu 48. Numer 2. VALUEMAX. VALUEMAX to ręczny zszywacz, który wyróżnia się oferowaniem trzech rodzajów zszywek, co czyni go narzędziem 3 w 1. W zależności od wykonywanej pracy można wybrać spośród zszywek Rapid typ 140 Arrow T50, Rapid typ 28 Arrow T18 oraz Rapid typ 8 Arrow BN18. Solidna konstrukcja oraz ergonomiczna rączka gwarantują trwałość i komfort użytkowania. Zestaw zawiera łącznie 3000 zszywek wszystkich trzech typów. Numer 3. EINHELL. Elektryczny zszywacz EINHELL to wszechstronne narzędzie idealne do użytku domowego, warsztatowego lub w pracowni rękodzieła, które obiecuje optymalne rezultaty przy tapicerstwie, naprawach i mocowaniu. Dzięki elektronicznemu wstępnemu ustawieniu siły zapewnia dużą precyzję przy nakładaniu zszywek i gwoździ, gwarantując bezpieczną pracę dzięki zabezpieczeniom oraz praktycznemu wskaźnikowi poziomu. Konstrukcja obejmuje ergonomiczną rączkę i miękki chwyt, co ułatwia długotrwałą pracę, choć zaleca się używanie obu rąk, aby zapewnić stabilność i właściwe wbicie zszywek. Użytkownicy podkreślają jego skuteczność przy pracach domowych, szczególnie przy tapicerowaniu krzeseł i innych mebli, gdzie zauważalny jest dobry stosunek jakości do ceny. Niektórzy zauważają, że mimo początkowego wrażenia braku mocy, wystarczy mocne naciśnięcie, aby uzyskać satysfakcjonujące rezultaty nawet przy materiałach takich jak drewno czy płyta wiórowa.
Jednakże pojawiają się opinie, że przy niektórych rodzajach drewna moc może być niewystarczająca, a zdarzały się przypadki wadliwych urządzeń po kilku użyciach. Sugeruje to, że choć jest to doskonałe narzędzie do okazjonalnego użytku, może nie być idealnym wyborem przy intensywnych zastosowaniach profesjonalnych. Numer 4. AIRAJ. Ten zszywacz jest najtańszy na liście, wszechstronny i solidny, zaprojektowany z myślą o potrzebach majsterkowania, dekoracji, napraw oraz prac tapicerskich w zastosowaniach nieprofesjonalnych. Urządzenie wyróżnia się zdolnością do pracy z trzema różnymi rodzajami zszywek: 600 zszywek typu D, odpowiednich dla grubości od 4 do 14 mikrometr, 600 zszywek typu U dla grubości od 10 do 12 mikrometr oraz 1300 zszywek typu T dla grubości od 10 do 14 mm, co umożliwia wybór odpowiedniej zszywki w zależności od obrabianego materiału. Wykonany z wysokiej jakości stali i poddany obróbce cieplnej osiągającej twardość do 50 w skali HRC, zszywacz został przetestowany i certyfikowany przez TÜV GS, co gwarantuje jego trwałość i odporność przy wymagających zastosowaniach. Jedną z najbardziej wyróżniających się cech jest regulacja siły wbicia, umożliwiona dzięki przyciskowi z mechanizmem śrubowym, który pozwala precyzyjnie ustawić głębokość wbicia zszywek. Obracając go zgodnie z ruchem wskazówek zegara, zszywka wbija się głębiej, a przeciwne obroty zmniejszają głębokość. Dodatkowo ergonomiczny design z gumowaną rączką TPR oraz przednią osłoną amortyzującą uderzenia zapewnia wysoki komfort i bezpieczeństwo podczas pracy, umożliwiając ciągłe zszywanie jedną ręką bez utraty stabilności. Magazynek z zawiasami umożliwia szybkie i proste przeładowanie, a w przypadku zacięcia można go łatwo wyczyścić dzięki specjalnie zaprojektowanemu rowkowi. Numer 5. Rapid. Rapid Grapadora Professional Manual Pero to wysokiej jakości narzędzie stworzone do wymagań związanych z instalacją okablowania i mocowaniem urządzeń niskiego napięcia. W całości wykonany z najwyższej jakości stali i opracowany według szwedzkiej inżynierii, wyróżnia się solidnością i trwałością, co czyni go szczególnie odpowiednim do mocowania głośników, zszywania kabli telefonicznych, anten oraz kabli komputerowych o średnicy do 6 mm. Ergonomiczny, opatentowany spust ułatwia obsługę, pozwalając na pracę przy zużyciu do 40% mniejszego wysiłku niż w przypadku podobnych modeli, co przekłada się na wygodniejsze i bardziej efektywne użytkowanie podczas długich dni pracy. Jedną z najbardziej wyróżniających cech jest trzystopniowy regulator siły, który umożliwia dostosowanie działania zszywacza do różnych materiałów i długości zszywek.
Jest on kompatybilny z zszywkami Rapid typu 7 oraz 36 o długości od 10 do 14 mm. System opracowany we współpracy z fizjoterapeutą znacząco redukuje zmęczenie przedramienia i oferuje maksymalną wszechstronność w różnych zastosowaniach, od projektów majsterkowych po profesjonalne instalacje. Przy wymiarach 11 1 3 2 4 cm i wadze 860 g zszywacz jest nie tylko kompaktowy, ale również objęty pięcioletnią gwarancją, co dodatkowo wzmacnia zaufanie do jego trwałości i wydajności. Numer 6. Stanley FatMax. Ten 6 w1 zszywacz to wszechstronne i kompaktowe narzędzie, zaprojektowane tak, aby sprostać różnorodnym potrzebom zszywania, ponieważ akceptuje 6 różnych rozmiarów zszywek i gwoździ, co czyni go idealnym do szerokiego zakresu zastosowań. Jego system regulacji intensywności, obsługiwany za pomocą przełącznika i pokrętła, umożliwia pracę z różnymi materiałami, osiągając precyzyjne i indywidualnie dostosowane rezultaty. Dodatkowo łatwość ładowania zszywek i gwoździ od tyłu oraz praktyczny wskaźnik stanu magazynka podnoszą funkcjonalność narzędzia. Konstrukcja wyróżnia się ergonomią dzięki miękkiej rączce oraz wyściełanemu chwytowi, co zapewnia komfort i kontrolę nawet podczas długotrwałej pracy. System blokady rączki zwiększa bezpieczeństwo zarówno podczas pracy, jak i transportu. Całość wykonana jest z wzmacnianego ABS, co gwarantuje odporność i trwałość, a renomowana marka Stanley, obecna od 1843 roku, jest synonimem innowacyjności i jakości w dziedzinie narzędzi ręcznych i mocujących. Linki do wszystkich pistoletów zszywaczy znajdziesz w opisie filmu. Mam nadzieję, że te informacje pomogły Ci podjąć świadomą decyzję. Do zobaczenia.